Mamy taki jeszcze jeden opis tej wojny duchowej. Chwała Panu, możecie wyzywać, wyzywajcie sobie. Wy myślicie, że to coś zmieni? Tylko mnie bardziej rozweselacie, ponieważ dzięki wam, hejterzy, Ewangelia trafi wtedy do większej ilości ludzi, bo kiedy wy wyzywacie, w-, przez wasze wyświetlenia przeciągacie następnych swoich znajomych. No tak jest TikTok skonstruowany. Ja już kiedyś wam dziękowałem w komentarzach. Więcej proszę, więcej wyzywajcie, dawajcie, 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 dawajcie. I po prostu chcąc, nie chcąc głosicie Ewangelię. No i co? I taka jest prawda. Witaj, Pawle. Zobaczcie, następny opis tej walki duchowej, co zapewne znacie. Walka duchowa opisana w dziesiątym rozdziale Księgi Daniela. Ona bardzo nam wtedy, tutaj jest bardzo dużo pokazane, co się dzieje w tej sferze duchowej. Więc, bracie, siostro, módl się, czytaj pismo i stosuj post, jeśli tak uważasz, jeśli Bóg cię do tego prowadzi. To jest twoja walka duchowa. Ale jeśli ty nie będziesz wierzył w to, bo również, wiecie, wszyscy inni ci powiedzą, nie, to nie, wiesz, te choroby, to tamto, nie, to nie są złe duchy, to jest jakaś psychologia, wiecie. To zależy, w co wierzysz. Oblubienica wierzy słowu, głupia panna będzie wierzyć trochę słowu, trochę temu światu, no bo musi iść na kompromis, bo wiecie, ja ci coś powiem, chrześcijaninie, kimkolwiek jesteś, zobacz. Jak stajesz za słowem, nagle cię wszyscy przeciwko sobie, twoja rodzina, to, tamto i tak dalej. I ty sobie myślisz, ojejku, to chyba coś źle zrobiłem, bo żona, mąż się odwraca ode mnie, to, tamto. To jest dla, dla ciebie doświadczenie. Ty stój na słowie. Ale jak, ja ci powiem szczerze, ale jak chcesz, żeby na przykład twój mąż, twoja żona przychylnie na ciebie patrzyli i twoja rodzina, no to pójdź na kompromis. Pójdź na kompromis z tym światem. Tak. Pójdź z nimi do ich kościoła, pójdź z nimi na ich imprezy. Będą cię lubić. Naprawdę będą cię lubić. Jedną nogą żyj w świecie, drugą w tym. Będziesz miał spokój w swoim domu. Będzie super, zobaczysz. Tak jest. Ale jeśli naprawdę chcesz iść za Słowem Bożym, to przygotuj się na wojnę duchową. Szatan nie da ci spokoju. Naprawdę. Dlatego musisz wiedzieć, jak walczyć z szatanem. Z szatanem będziesz walczył przez Słowo Boże. Ale żeby walczyć z szatanem, musisz te Słowem się napełnić. Modlitwą, pościć, chwalić Pana, uwielbiać, oczyszczać się. Być gotowym do tego i być czujnym. Widzisz, jeśli ty swoje zmysły będziesz zanieczyszczał w jakiś sposób lub poprzez obrazy, na które będziesz patrzył, ty nie będziesz czujny. Rozumiesz? Szatan cię podejdzie. Bardzo łatwo cię podejdzie. On jest sprytny, on najpierw przychodzi z czymś ciekawym. Wiesz, tak jak Jezusowi powiedział, oddaj pokłon, ja ci dam wszystko. I dzisiaj ci celebryci właśnie chcą sławę, chcą pieniądze, od... wielbią szatana, on im daje wszystko. Zgadza się? Zgadza się. Tak. I do ciebie też tak przyjdzie. Naprawdę musisz być, bardzo chodzić z Bogiem, żeby w go, wiecie, być czujnym, być wrażliwym na Ducha Bożego. Więc nie możesz, nie możesz żyć po prostu Nie możesz żyć po prostu w grzechu, no bo nie będziesz miał tej wrażliwości i czujności. Dlatego wam powtarzam, człowiek, który narodził się na nowo, nie grzeszy, bo nie ma pragnienia do grzechu. Żeby od razu tą kwestię wytłumaczyć, bo Pismo mówi, że kto nie grzeszy, to Boga czyni kłamcą i tak dalej. Po prostu nie, to jest niemożliwe, jeśli w tobie mieszka Duch Święty. Wytłumacz sobie to prosto. Jeśli w tobie naprawdę Duch Święty mieszka, to jakim cudem ty mógłbyś grzeszyć? Chyba takim cudem, że po prostu, nie wiem, nieświadomie gdzieś się potkniesz, zawiedziesz, nie wiem, może być jakaś sytuacja. Ktoś cię może nawet do czegoś namówić, nawet do kłamstwa, ale ty go nie będziesz chciał. Potem będziesz prosił Pana o wybaczenie, ale to nie było zamierzone, rozumiesz? To jest coś takiego. Ja, ja miałem taką sytuację. Posłuchałem się tej nawigacji, tak, posłuchałem się tej nawigacji i wjechałem pod prąd. Ja nie chciałem wjeżdżać po prąd, rozumiecie mnie? Ale się tam znalazłem i ktoś by popatrzył, zgrzeszyłeś. Ale ja nie zrobiłem tego z premedytacją, ja teraz wjadę i może będę się wygłupiał. To był przypadek. Nie znałem miasta, rozumiecie, o co chodzi. To jest tak samo z tym grzechem właśnie. Ja nie mam, przebywa we mnie Duch Święty, ja nie mam pragnienia, czy w to wierzycie, czy nie, do czynienia czegoś złego. Ale jeśli mi się coś przytrafi, bo może jakiś brat do mnie przyjdzie i powie, słuchaj Dawid, niepotrzebnie to powiedziałeś tamto. Jak to do mnie dotrze, to ja powiem, no masz rację, przepraszam ciebie, wybacz mi. Ale to nie, że ja to powiedziałem, żeby, nie wiem, zrobić komuś krzywdę. No nie. Może teraz mnie zrozumiecie niektórzy z was. Dobra, wracając do tej wojny duchowej. Daniel. Tu tak jest napisane w mojej Biblii, nie wiem jak w innych. Nie jadł smacznych potraw, nie jadł mięsa, nie pił wina do ust, nic kompletnie. Nie namaszczał się olejem, nie? Wiele rzeczy nie robił. I był trzy tygodnie w, w takim, prawdopodobnie to był post. W takiej, jak tu jest napisane, w żałobie. No to upokorzył się przed Bogiem po prostu. Czekał na Pana w modlitwach, trwał. Jak przeczytacie całą tą historię, no to tu jest właśnie pokazana ta walka duchowa, w której jest napisane w Efezjan, że nie walczymy z ciałem i krwią. Chłopaki wracają ciągnikiem. Muszę ten, bo będzie smród. Nie walczymy z ciałem i krwią, lecz z nadziemskimi władcami, księciami ciemności, duchami opornymi, którzy też działają w synach opornych, w ludziach, ale również w tym świecie duchowym. Przez wiarę to widzimy. I to jest właśnie ten opis opisany. Ja mówię, to jest dla wierzącego człowieka, co ja czytam. Jeśli jesteś niewierzącym, dla ciebie bajki, to nie wiem, to wierz sobie w koziołka Matołka. Mnie to nie przeszkadza. Ja wierzę Słowu Bożemu i będę trwał na Słowie, nawet czy ty będziesz mnie wyzywał, czy chcesz mnie zastrzelić. Nie interesuje mnie to w ogóle. Bo ja wiem, komu ja uf- zaufałem, że ufam Jezusowi Chrystusowi i On jest mocen nawet mnie z grobu. I tak zrobi, jak trzeba będzie. Dobra, panowie już pojechali. Ech. I zobaczcie.
Już w pierwszym dniu, wyobrażacie sobie, to nie jest tak, my się czasem umartwiamy, jeden dzień, drugi, trzeci, czwarty, tam piąty, szósty, dziesiąty. I się zastanawiamy, Panie, dlaczego Ty nie odpowiadasz? Nie, Bóg odpowiada. Tutaj do Daniela odpowiedź przyszła już pierwszego dnia, ale właśnie te księcia, te duchy oporne się sprzeciwiły. To jest właśnie to pokazane. Przyszedł ten anioł anielski, anioł po prostu, książę anielski przyszedł do tego Daniela i powiedział: mężu miły, nie bój się, gdyż od pierwszego dnia, zobaczcie, od pierwszego dnia, gdy ty postanowiłeś zrozumieć, tak jak ty dzisiaj, Panie, ja chcę zobaczyć Twoje słowo, proszę Cię o Twoje objawienie, może walczysz z czymś w swoim życiu, może to jest uzdrowienie, a może to jest jakaś walka duchowa. Od momentu tego pierwszego dnia nie trać wiary, Pan przyjdzie do ciebie. Tak samo to dotyczy modlitw. Gdy modlisz się, modlisz się i nagle odpuszczasz tę modlitwę, to ja ci coś powiem, nie odpuszczaj tej modlitwy, poczekaj, aż się przebijesz w tej modlitwie. My naprawdę musimy się bardzo dużo modlić, bardzo dużo modlić. Mężowie przed nami, że cokolwiek zrobili w swoim życiu, pod... zaczynali dzień od dwóch, trzygodzinnej modlitwy. Zobaczcie na Pana Jezusa. Co On czynił? On chodził, całą noc się modlił, zanim w ogóle gdzieś poszedł do kogoś. On musiał trwać w tym słowie, ponieważ to nie polegało, i tak samo jest dzisiaj z nami, to nie polega na tym, co my produkujemy przez nasz umysł. Jeśli chcemy, żeby to ludziom pomogło, to musi przychodzić przez Ducha Bożego. Musimy być odpowiednio nakarmieni Słowem Bożym i modlitwą, a czasem postem. Dla tych wszystkich, <laughs> już tam nie będę mówił, bo to też mnie czasem śmieszy, jak ludzie oceniają przez wygląd na przykład, nie? I zobaczcie, on był mężem miłym. I mu tu nagle przedstawił całą tą historię. I, i chociaż to już wiele razy czytałem i lubię to czytać, bo mi to przypomina, że ja nie walczę z ciałem. Jak mnie ludzie atakują przez słowa, to ja już czasami wiem, co w nich jest. Widać, jest, jest człowiek, który się do ciebie jest miły, a na drugiego dnia wszystko się zmieniło. Widać, że już jest pod namaszczeniem jednego ducha, jakiś uprzedzeń i on tak naprawdę, ja czuję się dobrze, jest mi go tylko szkoda, a on powoduje, że czy ten Duch Święty był, czy nie był, to i tak go już nie ma, bo on został zasmucony. No nie możesz, bracie, siostry, ty nie możesz chodzić z uprzedzeniem do jakiegoś człowieka. Ty będziesz mówił, nie, nie masz, ale ta zachowujesz się, jakbyś miał. Rozumiesz? Unikasz, stronisz, smucisz się, źle się czujesz. Ja wam coś powiem, ludzie mają problem też z mówieniem prawdy, boją się mówić prawdę. Są tchórzami. Napiszą ci, ale ci w twarz nawet tego nie powiedzą. Tak jak dzisiaj jednemu człowiekowi powiedziałem, podaj mi adres, ja przyjadę i zapoznamy się tak jak apostoł Paweł powiedział. Nie ze słowem, ale z mocą.
Zobaczymy, jakim ty chodzisz naprawdę duchu, w jakim ty jesteś człowiekiem, w jakim ty jesteś namaszczeniu. Bo tutaj przez te literki sobie piszesz. Ale szatan jest właśnie tchórzem, on ucieka, on się boi. On tylko umie szczekać zębami, nic więcej. Bo ja wiem, że na imię Pana Jezusa Chrystusa padniesz. Padniesz w imię Jezusa Chrystusa. Dlatego jeśli ktoś mówi do mnie, że jestem kłamcą, to ja mu powiem, ja czasami mówię tak, słuchaj, jak już tak powiedziałeś, a Pismo mówi, że ojcem kłamstwa jest szatan, no to powiedz prawdę, nazwij mnie po imieniu.